No, słuchajcie, moi drodzy, cześć. Um, kolejne bardzo ważne miejsce w historii polsko-ukraińskiej, w ogóle w historii. W tym budynku ładnym, bardzo pięknym, wyobraźcie sobie, że pod hasłem za wolność waszą i naszą, oczywiście Ukraińcy i Polacy ramię w ramię walczyli o wolność i niepodległość swoich krajów. W tym miejscu stał dom, w którym krótko mieszkali dowódcy wojsk ukraińskich i polskich, naczelny ataman Symon Petlura i marszałek Józef Piłsudski, kiedy w kwietniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku uwolniły Żytomierz od bolszewików na jakiś czas, nie? A potem i tak to dopadło Żytomierz. No ale słuchajcie, miejsce, miejsce historyczne, miejsce takie, że wiesz, ciary, ciary przychodzą. <laughs> Nie, naprawdę, bez jaj. Takie nazwiska, takie cele, takie zadania w ogóle. Zobaczcie, jakie to piękne. No, na tym miejscu. Więc pewnie jak bolszewicy jednak zdobyli miasto, oni zbudowali nowy budynek tu.